We wtorek w Publicznej Szkole Podstawowej numer dwadzieścia osiem imienia Adama Mickiewicza odbyły się lokalne eliminacje do Ogólnopolskiej Olimpiady Gier Historycznych I P N. Obecna edycja została rozszerzona o nowe gry.
Celem turnieju jest wyłonienie osób, które wezmą udział następnie w Olimpiadzie Gier Planszowych I P N. Same, same gry planszowe są świetnym materiałem, który mo- można wykorzystywać w pracy dydaktycznej przez nauczycieli i poprzez nie uczyć historii wydarzeń, które miały miejsce w naszej przeszłości. Jest to świetny nośnik właśnie idei, tradycji, historii Polski.
Poprzez taką formę popularyzowania historii uczniowie chętniej sięgają do podręczników i szukają ciekawostek historycznych. O tym, że takie nauczanie przynosi rezultaty, opowiadał organizator turnieju Wojciech Dębski.
Idea tego konkursu jest popularyzacja historii. Nie na darmo te, ten konkurs zawsze odbywa się w okolicach jedenastego listopada, właśnie wpisujemy się w ten sposób w obchody Święta Niepodległości i w ten sposób po prostu przekazujemy dzieciom dawkę historii. Dzieci uczą się nie tylko zasad gry, ale także dowiadują się o bohaterach tych wydarzeń, o, poznają te wydarzenia, które są poruszane w tych grach i w tym roku rozszerzyliśmy właśnie zakres turnieju nie tylko o gry lotnicze Instytutu Pamięci Narodowej, ale także o gry do, no, Miś Wojtek, Bitwę Warszawską, O R P Orzeł czy Gra Niepodległa.
Zmagania mają popularyzować historię Polski oraz krzewić patriotyzm.